No dlatego, że no po prostu zaniedbaliśmy walkę w sezonie. To nie ma tak, że gospodarka możemy omawiać hodowlę matek, omawiać hodowlę odkładów, leczenie, ale to wszystko jedno z drugim się musi zazębić. Nie ma tak, że leczymy abstrahując od czegoś tam, robimy odkłady nie dlatego, że siła rodziny na to pozwala, tylko o, bo już tam przyszedł ten 15 maja i trzeba pstrygi robić. Tak samo nie hodujemy matek wtedy, kiedy nam pasuje, tylko kiedy rodzina pozwala i pogoda. Jedno z drugim musi się zazębić. Innego wyjścia nie ma.
Co do tego leczenia, to weź jeszcze powiedz, że przyjmując powiedzmy 10 sztuk warrozy w pierwszym roku, bo tyle zostanie po leczeniu apiwarolem dobrym, czterokrotne co 4 dni, powiedzmy, no bo apiwarol ma te 99,7, no coś takiego ma.
Czy kwas? Mhm. No. No, przyjmijmy, nie?
W każdym razie z 1000 3 sztuki zostają.
No i?
Po roku z tych 10 sztuk, które zostaną na wiosnę, mamy koło 10 tysięcy sztuk na jesieni, jeśli w ogóle nie leczymy. Wyleczymy te 10 tysięcy sztuk na poziomie tym 0,03% i wtedy już zostaje 200 sztuk. I z 200 sztuk w trzecim roku, jak się zaczyna, na koniec mamy koło 60 tysięcy sztuk warrozy.
Więcej niż rodzina na zimę, nie?
I w tym momencie rodzina w trzecim roku spada.
Tak.
Ale to pan mówi o następnym roku nieleczenia. Jeżeli mamy leczenie, to...
W trzecim roku rodzina spada. Mimo że nam się wydaje, że powinna przeżyć. I leczymy.
Ale dobrze,
Ale Adam, ale teraz mnie posłuchaj, bo to jest...
ale leczymy co roku, no to nie zostanie tyle.
Ale posłuchajcie.
To jest metoda tej jednego dymienia i dodaj, że kolopik jeszcze wycina czerw trutowy, a to jest połowa warrozy.
Ale to... Ale to właśnie, to nie słuchałeś, co mówiłem wcześniej. Nie wiem, co tam robiłeś, nie słuchałeś.
A nie powiedziałeś o wycinaniu czerwia trutowego. Powiedziałeś, że kompleksowo trzeba podchodzić, ale nie mówiłeś o czerwiu trutowym, nie słyszałem.
No właśnie, ale ja powiedziałem, jak ja to robię. Nie słuchałeś. Ja mówiłem na swoim przykładzie, tylko że metodą niby kolopika. Ale chodzi o to, że jeżeli przechodzimy z leczenia apiwarolem i tak jak Adam mówi, zostało 3 czy 10 sztuk i tej warozie pozwolimy się w następnym roku rozwijać normalnie, no to mamy 10 tysięcy, tak? Odymimy na jesieni, nawet tym kwasem, apiwarolem czy czymkolwiek. Zostaje te 200. I znowu w następnym roku tej warozy nie leczymy, prawda? Cały sezon czekamy na to jedno dymienie, a odymie to raz będzie super. No i mamy lipę, bo już przeważnie wtedy te rodziny się osypują, albo rozwija się 60 tysięcy, czy tam ileś, tak?
No 62 300 mniej więcej.
No mniej więcej. No to tak czy siak ta rodzina spada.
Nie, to jest arytmetyka, no po prostu.
No i to, ale dobrze, ale teraz posłuchajcie. Kolopik pisał o tym, że on wycina, dymi tam Próchnem dębowym, wycina czerw trutowy i coś tam jeszcze tam robi. Ja znowu mówię, że staram się dymić w tych rodzinach, w których nie ma czerwiu zasklepionego, czy rodzinach, czy odkładach. Staram się tak prowadzić, żeby w każdej rodzinie przez jakiś okres nie było czerwiu zasklepionego w ciągu sezonu. Żeby po prostu tą populację warozy ograniczyć w ciągu sezonu. Przerwać cykl rozwojowy. Tak samo jak w rodzinie pszczelej zrobimy, będą problemy z wychowem matek, nie przyjmą jednych, dwóch, trzech. Do zimy taka rodzina pójdzie, ona się osypie, prawda? No bo problem ze składem biologicznym. Tak samo jest z warozą. Jeżeli przerwiemy w pewnym momencie ten łańcuch namnażania i część się osypie w ciągu sezonu, jakimkolwiek sposobem, no to na zimę do tego leczenia głównego, jakby to tak powiedzieć, mamy mniej. To nie chodzi tym, no tak jak mówię, nie chodzi, w tej metodzie nie chodzi o to leczenie jesienne, tylko
Czy chodzi o przerwanie cyklu rozwoju warrozy w pewnym momencie, żeby był okres, że ona się schodzi nam do mniejszej ilości, dlatego możemy sobie pozwolić na jedną tabletkę.
właśnie. No właśnie, o to chodzi, żeby to było, żeby ta walka nie była prowadzona tylko raz, tylko chodzi o to, żeby bawić się z tą warozą cały sezon. Znaczy, no bawić się, no jakoś tak trzeba dostosować sposób walki z warozą w ciągu sezonu, żeby nam to odpowiadało, ale żeby miało to jakiś porządny skutek. Bo to nie wystarczy tam wycinać te, jak mówi ten czerw trutowy, bo to samo z siebie nic nie da. Kolopik do tego dymi tym próchnem dębowym, no i coś tam jeszcze tam kombinuje, nie czytałem albo nie pamiętam.
Wrotycz.
Co?
Wrotycz.
Czy kwas mrówkowy jest dobrym lekiem na warozę i czy nie szkodzi pszczołom? No i jak stosować go?
Wie pan co? Stosował ktoś?
Czy to takie jeszcze...
Może się pan wypowie, bo ja nie stosowałem, nie wiem.
Jeszcze raz pan powie.
Kolega Józek też stosował. W zeszłym roku on mu spadło.
A to pan to tak podchwytliwie wybierze.
Ale czy to
Walka z warrozą kwasem mrówkowym.
Mrówkowy.
Kto stosował, niech powie.
Ja nie stosowałem, więc nie wypowiem się na ten temat.
Ja stosuję te pojemniczki z tym na kwas mrówkowy, co są, do odparowywania i potem wkładam niestety, ale też te paski wkładam.
Powtarzał mi tylko Ale które paski?
No.
Biowar takie paski, tak.
Biowar albo jest, nie, bo jest jeden jest polski, drugi jest niemiecki.
Biowar to jest plastikowe, to są kupne.
Ale to są różne składniki.
A mogę zapytać, jakie stężenie pan stosuje i kiedy?
W sprzedaży są.
Proszę?
Jakie stężenie i kiedy?
Kwasu mrówkowego?
Tak.
A to kupuję gotowy już. I wlewam.
No tak.
Są pojemniczki gotowe, jeden tam jest 10 ml Do tego pojemniczka się wlewa.
Na rodzinę?
No ale są kwasy o różnym stężeniu, tak?
I po miodobraniu wkładam. Jak się kończy sezon, to wkładam na 10 dni.
A na ile? Na 10 dni. Ale sprawdza pan tam, ile odparowywuje, czy po prostu tak pan stawia i...
Tak. Po 10 dniach wyjmuję.
Nie, to.
Aha.
Robię przerwę, potem i potem jeszcze wkładam te paski też na 10 dni.
No bo z kwasami jest tak, że tam trzeba ściśle temperatur przestrzegać i to jest
Mhm.
No z tym mrówkowym tak słyszałem.
najgorsze.
No.
No, tak się nam w zeszłym roku zmarnowały pszczoły, podejrzewam, na tym właśnie.
No tak.
No ale nie przez to.
To mała wiedza była na ten temat.
To już koniec.
Trochę za mało wiedzy. Kupiliśmy po prostu paski, które były właśnie nasączane, bo oni zlikwidowali ten środek, który tam był, nie?
Powiedz, że pytanie jakieś.
Kupiliśmy od, no to też stary pszczelarz przecież, no. Robił te paski na tych właśnie, proszę?
Ale swoje roboty paski, czy nie? Te swoje roboty, co pan mówi?
Tak. No i ten.
No, a potem robiłem gdzieś tam na tym, na ruskiej granicy te paski, bo
I z tym właśnie kwasem mrówkowym były nasączone.
pokładałem pszczoły.
No i tutaj u kolegi Józka, mojego nauczyciela, który mnie uczył pszczelarstwa, większość uli spadła.
No, tak słyszałem, że tam na granicy.
Na 29 i 26 spadło.
No.
No.
Koledzy, ja mam taką prośbę, dobrze?
Będą paski w środku.
Mam dwie sprawy do was. Po pierwsze, pan Chmurski przekazywał mi, że oni się będą po przerwie obiadowej już po prostu zabierać, więc jeśli ktoś ma jakieś zakupy do zrobienia, to jest teraz ostatni moment i myślę, że no warto, bo jest na miejscu, prawda? Po co później gdzieś tam jeździć, jest świetna okazja, po to specjalnie przyjechał do nas. To jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że niestety muszę już przerwać, bo ścigają mnie z kuchni, że wszystko jest naszykowane i naprawdę jesteście bardzo głodni. I dlatego chciałbym wszystkich zaprosić tam i tam na stołówkę, mam nadzieję, że tam się przejdzie tam obiad smakowy.